Cześć, witajcie z tej strony Agro Mati, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, dzisiaj akcja wapno w akcji Forsznit, e, Tursztola, łyżka plus obciążnik, do tego Ursus trzysta sześćdziesiąt bodajże trzy P plus R C W. W ogóle na jakim się mapie znajdujemy? Znajdujemy się na mapie niewydanej, z której, jak ktoś pamięta, był raz odcinek z... E, bodajże to była akcja koszenie trawy e, Renault i Sipmą. Więc właśnie tak, to jest ta sama mapa, jak widzicie dzisiaj no akcja wapno, będziemy rozwalali e, wapno na tym polu gdzieś piętnaście minut, a w kolejnych piętnastu minutach będziemy bodajże zajmowali się uprawą broną wirnikową. Mapa jest to ogólnie, którą robiłem wspólnie z Bartoszem, którą ktoś pamięta może z live'ów. Niestety mapa jest w wersji, której ja nie robiłem, bo kurczę popsuło się, no dłuższa historia, ale udało się od Bartka wyhaczyć mapę na testy, bo jak on porobił coś, no i spoko. Ale tu się znajdujemy, widzicie, niestety te R C W widzicie, jest trochę zlagowany, musimy to dzień tu sypać, no ale ważne, że takie coś w ogóle jest. Więc tak, my sobie tutaj na razie tego Forsznita zgasimy. No i co, lecimy do sześćdziesiątki i będziemy zaczynali wapnowanie, tak? Akcja to jest taka na czasie, wiadomo, mamy wiosnę w realu, tak więc no wapnowanie nam nie zaszkodzi w farmingu, więc tak, lecimy. Wiem, wiem z tego wapno wolność na całej, no całą prędkością, bo wiem, że to wapno tutaj jakoś tam dużo nie musi być, więc wodą mi to będzie spoko. Więc lecimy, no nie ma co. Ogólnie dawno nie było żadnego odcinka z głosem na kanale. Było to spowodowane brakiem czasu nagrywania z głosem. Udało się dzisiaj to nagrać. Odcinek będziemy mieli bodajże czwartek albo środa. Jak widzieliście, w niedzielę się ujawnił film z Reala z rozsiewania nawozów. No wreszcie film z Reala. Porozmawiamy dzisiaj o tym filmie z Reala. Dlaczego tak późno, dlaczego taki film, a nie inny. Więc tak, taką informacją jeszcze przed tym nie będziemy mówili właśnie o tym filmie z Reala, dlaczego nie ma e, filmu z głosem albo na multi, po prostu mówię, no nie ma na razie na to czasu, dlatego no tak się właśnie mówię, nie ma tego, bo kurczę, nie ma na czasu, kiedy tego nagrać, dlatego na razie tylko na kanale nie ma. Jak będzie czas i po prostu będzie zgranie z osobami, z którymi nagrywam, to na pewno seria z Lubelskiej albo od małego dużego się będzie ukazywał. Mówię, na razie nie ma czasu, trzeba się skupić bardziej na rolu, dlatego mówię, na razie tego nie ma. Taka informacja tak szybko na wstępie, żeby jednak osoby nie pytały, kiedy Lubelska, kiedy polskie moldy na multi, kiedy jakaś w ogóle seria na multi. Mówię, jak będzie czas, to będzie taka seria. Więc co dalej? No już bez żadnego przedłużania przejdę do tego tematu, do którego chciałem przejść na początku odcinka właśnie o tym filmie. Um, widzieliście film z nawozów, film nie trwa nawet dwie minuty, film po prostu powiem wam szczerze, jak to w ogóle przebiegał e, etap nagrywania tego filmu. No kurczę, przyjechałem ze szkoły, zobaczyłem, że M T Z nie ma. No to napisałem ogólnie do gospodarza, gdzie są, więc mówię, pojechałem. Mówię, pojechałem na ostatnie pole, udało się nagrać Ostatnie pole, które rozsiewali saletrą rzepaku, udało się znaleźć, mówię, malutko. To miałem ujęć czterdzieści piętnaście maksymalnie, które były strasznej jakości, ponieważ wiatr tak często, że nagrywanie ze statywem to naprawdę, kurczę, ujęcia są takie słabe. Wiesz, no film, no niestety mówię, nie miałem co robić, stabilizowałem to, ale to już serio. To jeszcze gorzej wyglądało niż bez stabilizacji, dlatego mówię, jak tylko kilka wystabilizowałem, mówię, no bo to się mijało bez celem. Dlatego tak to, a nie inaczej to wygląda. Ale moim zdaniem najgorzej to nie wyszło, jak na pierwszy film po takiej przerwie to jest spoko, wiadomo, pięć miesięcy prawie nie było filmu z więc no wiadomo, kurczę, przerwa była dość duża. Jak widzicie, o dziwo to wapno schodzi powoli, jak nigdy, no ale idzie, nie ma co tutaj spekulować, wszystko w porządku, idzie na razie. Fajnie, że ten wałek się kręci, mnie to cieszy, że jednak, kurczę, zadbał o to tego moda, to troszkę mnie to mm, boli, mam mocne brudzenie, wapno mi się coś nie brudzi. Chyba że go zapomniałem zaznaczyć, ale bodajże zaznaczałem, no. Dobra. Lecimy, jak widzicie, no wapno jest na polu przywiezione, tak to większość chyba polskich gospodarstw jest w Polsce. No i co tu więcej mówić, no film się udało, nawet tak jak się udało, ważne się udało z nawozami. Bo myślałem tak się że się nic nie uda, ale udało się. Udało mi się więcej, gdybym pojechał po prostu na cały dzień z nim, ale mówię, też miałem szkołę, a szkołę nie mogę schować, bo wiadomo, że ostatni rok to jednak trzeba w większości, kurczę, no być na tych lekcjach to zalecieć, bo wiadomo, ostatni rok trzeba się postarać. Dlatego tak to wyszło, a nie inaczej. Na szczęście procesor porobił omijaki, bo omijaki bardzo mnie bolą. Kurczę, mówię, nie lubię jak są omijaki na polu, tylko sobie to jednak porobię od razu, żeby potem o tym nie zapomnieć. Ogólnie fajna ta animacja, chociażby trochę za gęsta ta, ta animacja, bo tak nie tak równomiernie, równomiernie R C W ten pias sypie w rolu, no ale dobra. No sobie jedziemy raz przy razie, jeju, tą sześćdziesiąt też mega zrzuca, ona ma coś nie tak, jak się po prostu S na nie to na dzień to staje, jakby po prostu, nie wiem, rwała ją do ziemi, nie wiem, dziwne, no ale nie mój motor, no nie do mnie pretensje, że tak to jest. E, co tu więcej powiem, film udało się nagrać, nagrywam to maksymalnie, nie wiem, pół godziny, jeszcze ogólnie trochę tam rowerem mówię, to też większe wysiłku było. No starałem się go w tym momencie robić w ruchu, no ale wiadomo, kurczę, sypie ta saletra na mnie i biegać za traktorem, który jeździ no właśnie na godzinę prawie z tym rozsiewaczem, to też trochę średnio. A ogólnie ten film był nagrywany w czwartek, gdzieś tak o piętnastej, nie wiem, kurczę, czterdzieści, coś z tym mówię, od razu jadłem zupę i już pojechałem nagrywać. Zresztą tak ten dzień szybko mi wtedy minął. No i co, potem był dzień piątek. Jak ktoś obserwuje mnie na Messengerze, to widzi, kiedy coś nagrywam, bo wrzucam na dnie. Na przykład w czwartek wrzuciłem też nagrywanie, a w piątek wrzuciłem też nagrywanko. Taką relację oczywiście z zdjęciem. Udało się nagrać piątek pierwszy raz w życiu.
Znaczy i drugi, pierwszy raz w życiu udało się nagrać R S M wiosną, czyli no oprysk. Bo tak się powiedzieć, no co to więcej ukrywać. Udało się nagrać M T Z-em, bo był tylko pierwszy film. Znaczy nie. Czy w ogóle był na kanale oprysk M T Z-em? Chyba nie, chyba że był jeden raz w dwa tysiące szesnastym roku, ale wiadomo, to było byle jak ja wreszcie się udało nagrać takim zestawem. I udało się nagrać po prostu, że Massey wozi palety tego R S M-u, tak? Takie zbiorniki z tym. Ciekawa akcja, bo kurczę, tego też nigdy nie było, w ogóle w tym gospodarstwie tego nie było. Pierwszy raz R S M i pierwszy raz to włożenie w takich paletach. W sumie coś nowego, natomiast mam nadzieję, że film też się spodobał, wiadomo, coś jakieś urozmaicenie dodatkowe. O, film będzie oczywiście w niedzielę, więc zapraszam już teraz, zapraszam bardzo serdecznie. I film właśnie z oprysku był nagrywany aparatem, którego zakupiłem, jak ktoś pamięta z poprzednich filmów mówiłem o tym, kiedy unboxing aparatu, kiedy będzie czas, a z tym jak wiecie jest u mnie bardzo kiepsko, ale postaram się to jak teraz zrealizować, natomiast oczekujcie tego. No i co to więcej mówić, no udało się nagrać, na razie takie dwie akcje są udane nagrania, co mówię, w planach jest jak ro-, naprawiam rozsiewacz, to wapno. No i potem po prostu jakieś uprawy i tak dalej, no czyli wiosną ruszamy, tak, no bo względem jak no trzeba ruszyć wiosną, bo no będzie się teraz działo. Udało się nagrać jak wszystko na razie po kolei akcje, czyli nawozy i opryski. A jak to będzie dalej, zobaczymy, bo szkoła niestety mnie ogranicza w nagrywaniu. No ale staram się jednak, kurczę, po szkole szybko jechać to nagrać, nawet mało nagrać, ale zawsze coś. Myślałem, że przez chwilę czy po prostu nie połączyć R S M-u z opryskami, ale z R S M po prostu miałem całą relację, bo udało się nagrać prawie całe pole od początku, czyli miałem dużo ujęć, udało się nagrać też aparte fajne ujęcia i po prostu połączyć to z nawozami, to by film wyszedł bardzo długi, bo sam mi się wydaje, że choć tak wyjdzie cztery minuty bez te same R S M-y wyjdą tyle, bo kurczę, udało się naprawdę nagrać dużo fajnych ujęć z kamerki, dałem opryskiwaczu, wiadomo, bo kurczę, jak się rozcięła, to mówię, ko-, kamerkę zdążyłem wpiąć po prostu tylko na maskę M T Z, to mówię, na nagrywanie, kurczę, nawozów <laughs> te pół godziny, czy tam do godziny, to mówię, trochę średnio to jest, wiadomo, też pole było długie i kurczę, nim będą na drugi koniec pola, to tak to by dwa rządki zrobił, więc mówię, niestety, chociaż ja zobaczyłem, że moją kondycją jest kiepska, mówię, no pięć miesięcy nie biegałem poza traktorem, więc mówię, trzeba się ono przyzwyczaić. Ogólnie to R C W starczy na całe pole, nie spodziewałem się, troszeczkę za dużo wapna zamówiłem, a to na inne pola będzie. No ale zdążyłem zrobić w, w mniejszym czasie niż oczekiwałem. To może uda się jeszcze jedno pole poruszyć na koniec odcinka, zobaczymy. Coś porobimy. Ale nie, już pole, pole wymaga wapna. Czy już nie wymaga, ale tu jeszcze pisze, widzicie, pisze, że wymaga wapna, żeby nie było, że jeżdżę daremnie, bo tak bym oczywiście nie jeżdżił, nie jeżdżił, jeździł. Też sorki, że troszeczkę mogę się dzisiaj gubić momentami mo z moją mową i po prostu z tematami, ale mówię, jestem dopiero świeżo po streamie, więc mówię, też mnie gardło boli, no i kurczę, mówię, to jest druga godzina gadania dzisiaj pod rząd, więc mówię, jak coś to sorki, ale postaram się, żeby te informacje wam przekazać w miarę dobrze. Mówię, udało się w ogóle opryski, byłem w szoku, że udało nagrać, bo naprawdę, no kurczę, myślałem, że w tym roku się nie uda, a udało się, więc cieszę ten fakt. I też mówię, bardzo fajnie, bo da się nagrać aparatem. Niestety nawozu się nie nagrywa aparatem, ponieważ no kurczę, na takie małe nagranie po prostu na aparatu by się nie opłacało brać, już lepiej było na telefonie kamerkę ponagrywać.
Mówię, tak było. Więc tak, my na szybkości sobie teraz przesią... I... O Boże. Lecimy do Ursusa. I polecimy z uprawianiem, bo coś też innego, broną wirnikową, że właśnie wiosenna praca. Widzicie, kukurydza jest posiana, my dopiero uprawiamy, no takie życie, bo sąsiad zasiał zimę kukurydzę. Taka akcja. A ogólnie akcja spoko, bo kurczę, na moim kanale broną wirnikową upraw jest bardzo mało, tak się powiedziawszy, chyba że jest po prostu że brona wirnikowa zanim siewnik, albo się taki jak zestaw bez siewnika. No coś, coś innego, myślę, że zdaniem, moim zdaniem jest coś ciekawego, więc mówię. Takie właśnie bardziej też chciałem robić taki bardziej wiosenny odcinek, widzicie, że po prostu mówię, uprawiamy plus jakieś wapno, takie prace, które są na nas na topie. Chciałem iść nawozy, ale po prostu nie, nie miałem zbyt jakichś pól takich do nawozów. Bo albo są posiane w trzeciej fazie wzrostu, albo są kurczę nieuprawiane te pola, taka, taka akcja. Może jeśli moje zdjęcia też wyskakują jakieś pory, że jednak coś było. Ojej, zapomniałem włączyć znacznika, przepraszam. A znacznik to o wiele łatwiej. Myślę, że ładnie wygląda, bardzo ładnie. Ogólnie znacznik też fajnie, bo ma animację ziemi i ładnie działa. A ogólnie wydaje się w Ursusie dwa tysiące dwadzieścia cztery plus broną wirnikową Lemken. Bo ktoś powie trochę długi ciąg do tego, według mnie spoko jest. Kurczę, bo wiadomo, to pole są górzyste, więc mówię, taki ciąg według mnie jest sam raz. A jak ktoś pamięta, to pole orałem na live własnoręcznie pługiem czteroskrzydłowym zagonowym marki Kverneland. Bez, bez, bez zabezpieczeń, z czego co pamiętam. No co tu więcej mówić? Mm, no, sezon w Rauszu udał rozpocząć, no niestety mówię. Troszeczkę tego multi się nie zaniedba, no wiadomo, też inni ludzie też nie mają czasu, wiadomo, też mają swojego gospodarstwa, też mają, nagrywają reala na YouTubie. No kto nie widział tego filmu znowu, to zapraszam, link będzie w opisie i pewnie w przypiętym komentarzu, więc zapraszam. Bo jak wiecie, to będzie chyba po prostu jedyny film w tym tygodniu, bo będzie w niedzielę, będzie film z reala, po prostu mówię, jak to są te filmy z reala, to jednak chcę bardziej wrzucać niż te farmingi, bo wiadomo, filmy z reala są o niebo lepsze, a farmingi mogę, no mieć kiedy chcę, tak. Taka akcja, a nie inna. Mam nadzieję, że to się to pole uda tak do końca. Może z bronią sobie spoko by było. Bo na razie na tej mapie będzie seria. Znaczy seria, bo odcinki powinny się pojawiły. A mnie zapyta, dlaczego nie ma mapy wieśniakowej? Dlaczego na tej mapie nie ma odcinku, ale ci tam widzieliście, budowaliśmy obory i tak dalej, a seria stanęła w miejscu. No tu troszeczkę muszę to jakoś napiję. Seria stanęła z takiego powodu, że bez ukrywania, mapa się popsuła. A po prostu nie czytałem mapy, wczytuję farmingu mapę, wywala mi na pulpit farminga. No nie pisze, że przestał działać często, po prostu wywala mi. Bez modu, bez niczego. No i co teraz? Postaram się mapę naprawić, znaczy raczej dam radę, więc mówię, jak kurczę ponaprawiam, to ja będę po prostu miał czas do tego przyjść, mówię, no nie mam czasu co do, nagrać, a dopiero przyjdę do mapy. To postaram się to ogarnąć, no i po prostu mówię, postaram się, żeby jednak ta seria dalej z tego była, bo wiem, ta seria się była jedną z lepszych na kanale, więc mówię.
Postaram się to bardzo ogarnąć, no zobaczymy. Mówię, to zależy, jak to jest z tym czasem i z tym wszystkim, bo z tym jest naprawdę mega źle. Że widzieliście na razie, nie mam grafika miniatury, dlatego wszystko wykonuję samemu, niestety tak się podziało. Jak ktoś jest chętny i ktoś umie robić fajnie łączone cztery zdjęcia, to jak większość, jak na przykład miniaturka była ostatnia od małego dużego, którą sam musiałem wykonać, bo nie było grafika. A na pierwszą miniaturkę przeze mnie robią to chyba źle nie wyszła, moim zdaniem. Mówię, jak ktoś umie taką miniaturkę to pisać, jak trzeba po prostu sobie moim grafikiem, mówię, bo teraz kurczę... Mm, zaczął się sezon, to też nie mam czasu na miniaturki, no i dlatego że grafika naprawdę potrzebuję na szybko, bo kurczę, samemu to na to nie ogarniam. A wiadomo, więcej miniaturek potrzebuję z jednej miniaturki, to umiem sobie albo z dwóch zdjęć, tak? Czy z jednego zdjęcia miniaturka, albo z dwóch, ale kurczę, cztery zdjęcia łączyć naprawdę dla mnie to jest mega wyzwanie. Muszę tutaj właśnie siedzieć długo, a kurczę, mówię, nie mam czasu. Jak ten moment, jakie porobiłem, to wiecie, po potem. Siewnik ogólnie na ten polu będzie jechać na kukurydza. No, tak trochę średnio z takiego jak zostawiłem. Bo jest, ja może będą się pojawiać takie pojedyncze odcinki. No zobaczymy, jak to będzie. Czekam po prostu bardzo będzie dostarczy mi wersję świeższą, że tak to tej mapy, bo przyda się, nie powiem, że nie. O czym mówię, gdzieś dwadzieścia minut powinniśmy pocisnąć, tyle powinno nam w zupełności wystarczyć, nie chcę tu więcej robić, tak? No, no dzisiaj trochę tych tematów jest jednak jest ważnych, bo kurczę, no mówię, podziało się troszeczkę nieoczekiwanie, bo nie planowałem, żeby nagrywałem, znaczy miałem nagrać już tyle, powiem tak, miałem nagrać tą akcję na moim tydzień wcześniej, ale po prostu troszkę się popsuł, cztery trzeba od niej czekać tutaj na, na coś, tutaj ktoś nie było czasu, bo tam wozili ziemię, wozili gruz. Mówię od sąsiada innego, mówię, troszeczkę tutaj było zamieszania, dlatego że tak późno pojechali. Ale udało się, więc to jest najważniejsze. No na pewno wszystko to lepsze, wiadomo, póki nagrywałem już nie na spontanie i miałem do tego lepszy sprzęt, to wszystko mówię. Dronem nic niestety nie nagrywałem, już mówię to teraz, bo kurczę. Jak mi, jak mi po prostu statyw zwiewało, znaczy wiało, no były, statywy ujęcia były tak, tak często, że się, tak bym dronem latał, no dron po pierwsze by odleciał. Po drugie, dron bez gimbala i nagrywanie w takich wiatrach to po prostu by mijało się z celem, bo by się nic nie udało nagrać, tak się powiem. Jak są lekkie wiatry, to tego drona tak znosi, a w takich wiatrach naprawdę by go zniosło, a wiem, że to już nie nagrywam nie w mojej wsi, więc no kurczę, na przykład po czyichś, po czyichś innych polach, no mówię, to by kurczę było jednak troszeczkę kiepsko. Dlatego mówię, drona sam już puszczałem, dronem dopiero po prostu będzie jakaś lepsza pogoda. Jak nie będzie wiatru, to postaram się tym dronem nagrać. Niestety, no mówię, dron to bardziej, bo kupiłem dron bardziej do, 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 do nauki latania, bo kurczę, dronem bez gimbala nagrywać to też wiadomo, na dłuższą metę to się mija z celem, ale no. Bo zobaczcie, mam nadzieję, że też dzięki tej filmu z reala statystyki kanału wrzucą na stare dobre tory, żeby będziemy po prostu mieli te po, po tyle tych łapek, no ale zobaczymy, mam po prostu taką nadzieję. No ale jak to będzie, no to wiadomo, to też nie zależy ode mnie. A to w ogóle wymaga wapna? Wymaga wapna. Chcę powiedzieć, że za chwilę jakieś jedno pole powapnować, bo mam troszkę mało minut tego odcinka. Myślałem, że nawet więcej pójdzie, a tu jednak tak, ta, ta, takie zaskoczenie. Dobra. Oczywiście podjedziemy na gospę, żeby jednak wam pokazać, jak to pięknie to wygląda.
Polecimy sobie jeszcze z, z wapnem. Znaczy może nie z wapnem polecimy, po prostu podjedziemy tym, tym wapnowozem na pole, które będę wapnował. O tak, tym, no bo na to pole będę chyba wapnował bodajże, bo ono wymaga wapna, tak. A to pole szybko, więc mówię, polecimy na to pole za chwilę, czyli zaraz pozwiedzamy po prostu większość mapy. No, no tak zrobimy za chwilę. Już zaraz pięć, pięć, pięć minut dojedziemy, spoko, że minut załadujemy, mówię, idealnie mi to wyjdzie, tak bym chciał. A tak, to sobie gdzieś to ustawimy. No ale to mówię, tu można nawet ostatni nikomu nie będzie przeszkadzało. No i cyk, tu tam tu będzie to stało, to jest, lecimy, to, to, to nie, to, to nieważne. <laughs> Ale lecimy, tak, to sobie odpalę i teraz sobie po prostu załaduję do końca. O, w poprzednim nigdy nie grałem w farmingu traktorem, więc no też jakaś in, coś innego, zawsze spoko moim zdaniem. Ale to się sypie, tak się sypie trochę do dziwnie, no ale ważne, że się sypie, jest dla dobrego, już długo chociaż to działa, to sypanie. Dobra, jeszcze jedną łyżkę i powinniśmy mieć chyba wszystko. Tak naprawdę zostałem taki mały tutaj placek na życie. Bo będzie bodajże ostatnia łyżka, bo mówię, więc to się nie zmieści, też nie będę hamał, to jest sypał nie wiadomo ile. O, dziwnie to wygląda, no niestety nie moja wina. Ile nam tutaj zostało nam? No, mamy wszystko, więc spoko. Wapno jest chyba, ale to jest bodajże pełne, zobaczę tak szczerze, ale powinno być pełne. Tak, tam idą cztery chyba procent same, lecimy, już nie ma co. Już nie ma z drogi, ale widzicie, zobaczymy, jak to, widzicie, zobaczcie, to trzeba mapa się zmieniła od poprzednich razów. Kurde sobie załączę, jak to wyglądało w miarę. Mamy sąsiada, których nie mieliśmy ostatnio, więc no to jak powiem, widzicie, droga szczelnie to idealnie dopasowana, ale mówię, a P S P zrobię, mówię, nie oczekuję sobie nie wiadomo czego. No i co, lecimy, no nie ma co, tak. I tam jest las, tam jest nowa droga, tam jest tak, u mnie wersja mapy, ale po prostu tam ta wersja jeszcze, jeszcze nie ma dojazdu do pula, dlatego jeszcze na razie z niej nie użytkuję, mam nadzieję, po prostu to Bartek mi wyśle tą kolejną wersję, to na niej sobie też ponagrywam. Taki odcinek na pewno fajny, więc oczekujcie. To normalnie, to ma normalnie sąsiad, wolno niego sobie wierzyć jak się chce, więc widzicie, no, no, no. Panie już emigrował z tej wsi, bo widzicie, tutaj w tej wsi normalnie wampiry straszne. Wiecie, F P S też po sześćdziesiąt, no jakie są spadki, no wiadomo, życie ogólnie wapno, kurczę, zapomniałem. <laughs> O, po prostu myślałem, że nie będę jeździł koło tej, zapomniałem, przepraszam tego wapna, przepraszam, zapomniałem tego sprzątnąć. A jeszcze też nie są drzwi na myszkę, po prostu one są tak zrobione, żeby to jednak wyglądało. Wiadomo, jakby to, to się zrobi. Mówię, o, tu jest na to powiem spoko. Oj, prawie wjechałem, nie powiedzie należycie.
Ale trochę jeszcze porozsiałem, bo mam tą minutkę odcinka, więc zawsze coś tam można porobić. Ale go wygięło, ojeju. No, no trochę jest zlagowana, no nie wiedziałem, jak jest, jakbym tak wiedział, to bym coś innego dał pod ten rozsiać na swoje życie. Ale zawsze coś pisze, no mapa ma klimacik. A pani zostanie wydana, no nie pytać o to. Tak bardzo zdecydowanie, no mówię. Nie moja wina. A tu ma już ciężko. No ale radę, no innego wyjścia też nie ma. Musi dać radę. A więc ja wam dziękuję bardzo serdecznie za dzisiejszy odcinek mordeczki. Jeżeli się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie, że niedzielę nowy film do kolejnego odcinka. Pa, pa!